Alkoholik to jest taki człowiek, który pijany, leżąc z twarzą w gnojowicy, gdy go zapytasz, stary, co jest, jak się masz, co się dzieje z twoim życiem, to on powie, wszystko w porządku, jest okej, zobacz, super jest, nie?
Są ludzie, którzy tutaj chcą wypić, to piją, ale to na umór. To niech oni sobie tam...
Jakby nie było.
To ja to nazywam nasze kulturowe uzależnienie od alkoholu. W pracy postaw, musi się wkupić. Urodziło się dziecko, no trzeba tu postawić i tak dalej. A organizm mój był taki, jaki był, że bardzo szybko to poleciało.
Tutaj siedzę, ponieważ tak, w domu, co mam robić w domu? Tutaj...
Z kobietą się kłócić.
Nie, nie, nie. Żona pracuje lub nie pracuje, obecna.
<clears throat> Tak naprawdę to ja stwierdziłem, że z moim piciem jest coś nie tak w 2004 roku. I to były takie próby, nie? Bo po prostu ja słuchałem głupich ludzi, którzy mi mówili, no patrz, ale patrz Piotr, możesz 3 tygodnie nie pić, możesz 2 miesiące nie pić, pół roku możesz nie pić, nie? Jest wszystko pięknie, nie? Ty nie jesteś uzależniony, nie? Ty nie masz problemu. Ty nie, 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 wszystko jest z tobą dobrze, nie? Tylko kurczę, oni następnego dnia szli do pracy, nie? A ja brałem urlop na żądanie na przykład, <laughs> albo zwolnienie lekarskie, bo się nie nadawałem przez następne 2 tygodnie do niczego, nie?
Że wtedy, kiedy ja miałem problem, to też mi się wydawało, że wszyscy piją. A tych osób pijących na widoku było 20 parę osób, z którymi ja się codziennie widziałem i to wszyscy pili, nie? Natomiast jak przestałem pić, to jest ponad 36 lat temu, to ja twierdzę, że w zasadzie ludzi pijących nie ma, bo ja nie spotykam <laughs> tych ludzi.
A my tylko się delektujemy. Smakujemy tylko.
Wy pijecie normalnie i następnego dnia przychodzicie do pracy, nie? A ja wychodząc z imprezy żegnam się z wami czule i szukam nocnego baru otwartego, bo jest mi za mało. Tak? Ponieważ nie mogę pić w takim beznadziejnie wolnym tempie, jak wy sobie tam pijecie przy stole, no.
Ostatnie, co pamiętam, to było ponad, to znaczy żona jak mnie skonfrontowała z moim piciem, to mówi tak, słuchaj, kalendarz mi wyciągnęła i mówi, zobacz, przez ostatni rok ile razy byłeś trzeźwy, nie? Naliczyła 3 dni. No miałem co do tego wątpliwości, <laughs> ale no jakby to spowodowało to, że zacząłem myśleć i no, że to nie jest normalne, nie? Że bo tak zaczęły się już kłopoty w pracy, prawda, zaczęły się kłopoty tam, brak pieniędzy i takie inne tam rzeczy poważne. Zresztą ja myślę, że moja rodzina bardzo Dobrze zareagowała, nie tylko żona, ale moja mama na przykład, która kiedyś poszedłem, bo nie wiem, coś z kasą zgubiłem, ukradli, coś tam się stało i poszedłem pożyczyć. I mama mówi, jak przyjdzie żona, to ja żonie i dzieciom zawsze pożyczę, a ty to sobie sam.
Niech pan powie, gdzie mogę wypić piwo?
Książka telefoniczna, odpaliliśmy i on czyta tam osobę. Piłeś z tą osobą kiedykolwiek? Czy kiedykolwiek piłeś z tą osobą alkohol? Piłem. Usuwaj numer. Nie? Następna? Piłem. Usuwaj numer, nie? Doszliśmy do hasła mama, nie? Ja mówię, ty, ale przestań, u mamy to było, mama to kontrolowała i w ogóle piłeś czy nie? Na imieninach u mamy. Piłem. Usuwaj, nie? No i tak doszliśmy, ja patrzę, ja mam pustą książkę telefoniczną, mówię, po co mi telefon? On mówi, a teraz idź kup nową kartę SIM, wiesz, kiedyś to był ten czas, kiedy były nierejestrowane. Mówi, wyrzuć tą, kup. Mówi, 90% ludzi, z którymi chlałeś, nie będzie dzwoniło, nie będzie cię zapraszało do picia. Nie? Mówi, bo zawsze jak cokolwiek załatwialiście, cokolwiek, czy służbowe, czy prywatne jakieś rzeczy, zawsze opierało się to gdzieś tam o wódę, nie?
<laughs>
Też.
Kolega dotrzymuje mi towarzystwa, ja dotrzymuję jemu.
No.
I powiedziałem, w 2004 roku zacząłem kombinować, że chcę przestać pić, a dopiero od 2007 roku, od 13 maja mi się to udało, nie? Więc wiesz, zobacz, ile czasu to zajęło, żeby dotarło do mojej głowy, że nie, że ani jednego kieliszka, ani jednego kufelka piwa.
W końcu żona mnie namówiła, żeby podjąć leczenie, bo te moje picie było, że tak powiem, już kasacyjne. No i umówiliśmy się w poradni w Żyrardowie, bo ja tam blisko mieszkałem. No i poszliśmy i to było zaraz po świętach, po Wielkanocy. I pana doktora nie było, <laughs> no, poszedł na tę wizytę, pyta się tej pielęgniarki, która tam była, a no, bo pan nie ma pana doktora, co się stało? A pan doktor leczy się po świętach. No i w tym momencie, <laughs> że tak powiem, motywacja do leczenia mi spadła.
Kiedyś poszedłem na jedno ze spotkań ze swoimi alkoholiczkami i alkoholikami i zaniosłem sobie Coca-Colę w puszce. No i była przerwa, nie? Mówię, kurde, napiję się. No i sobie otworzyłem z tym charakterystycznym takim dźwiękiem, nie? Otwieranej puszki. I podchodzi do mnie chłopak i mówi tak, Boże, wiesz co ty mi zrobiłeś? Ja się teraz cały trzęsę. Wiesz, na mnie dźwięk otwieranej puszki nigdy nie robił żadnego wrażenia, nie? Czy otwieranej butelki. I ja sobie nie zdawałem sprawy, że coś takiego może mu zrobić tak w głowie, on nie pił ze 4 dni, nie? Czy z 5 po prostu. Mówi, ja się cały trzęsę, wiesz co ty zrobiłeś?
Tak naprawdę w to, że będę osobą trzeźwą i to mi odpowiada, gdzieś po 7 latach dopiero do mnie to dotarło, nie? Natomiast najwięcej zapić jest po pierwszym roku.
Ponieważ w tej euforii takiej, bo to się udało, prawda, ile w życiu się zmieniło, tu mam pieniądze, już tutaj tego, ludzie inaczej na mnie patrzą, powoduje no, ta sinusoida, że jak jest na tym radości, albo tego, to się zapije i zaczyna się od nowa. Potem następny taki okres to jest 3 lata. To już z takich naszych tam doświadczeń wynika. Jeżeli ten okres przejdzie i człowiek uczestniczy w zajęciach, w terapiach, to ma naprawdę bardzo dużą szansę, żeby sobie z tym poradzić.
Początek jakby trzeźwienia, to ja nie wiem, czy jestem wam w stanie 2 godzin opowiedzieć, co się dzieje z początkiem trzeźwienia, ale to jest tak w skrócie, w kilku punktach to mogę wam powiedzieć tak. Unikaj ludzi, unikaj miejsc, nie chodź na imprezy i tak dalej, tam gdzie jest, wiesz, mi w tej chwili na przykład jak ja pójdę na wesele, tak, albo pójdę z tobą na jakąś imprezę, albo gdzieś tam się znajdę w towarzystwie, gdzie się leje wódka i tak dalej, mi to w tej chwili nie przeszkadza, nie?
Ja tam 25 lat robiłem w lesie i dałem radę, no nie?
Nie, nie palę.
Jako pilarz, później jako operator maszyn leśnych, to mnie uprawnienia wszystko mam. A teraz na razie nie ma i czekam.
Przyszedł człowiek i mówi, no ze mną się nie napijesz? No koronny polski argument, nie? No więc ja mówię tak, słuchaj, nie napiję się z tobą z jednej prostej przyczyny, nie dlatego, że cię nie lubię, tylko dlatego, że jestem alkoholikiem. Jestem chory na taką śmiertelną i nieuleczalną chorobę, alkoholizm to się nazywa i się z tobą nie napiję, nie? Powiem ci tak, ja przez te lata to też taką wypracowałem sobie definicję alkoholizmu i według mojej definicji to alkoholizm to jest chwila fajnego życia za cholernie wysoką cenę. Bo za to się płaci bardzo wysoką cenę. Wiesz, ja tych cen zapłaciłem ileś tam, nie? Bo zapłaciłem utratą rodziny, zapłaciłem gdzieś tam rozpadem tej rodziny. Ja jestem po bardzo ciężkiej operacji na serce i to jest skutek picia mojego. Jestem po udarze, który przeszedłem w zeszłym roku.
No ja pamiętam komunię mojej córki, kiedy do szwagra zapraszam, mówi, szwagier, a gorzałka będzie? Nie, a to ja chyba będę miał noc, bo na kolei <laughs> pracowałem, ale przyszedł. I z teściem gdzieś tam sobie wypili po kącie, ale tutaj był, tak? I udawali, że no, czy tak to działa.
W momencie, kiedy ja spotykam towarzystwo, z którym kiedyś chlałem i oni wiedzą, że oni nie pożyczą ode mnie pieniędzy, że ja im nie postawię, że ja się z nimi nie napiję, no to w tym momencie po prostu ja już dla nich przestaję być jakby atrakcyjnym kompanem i w ogóle kumplem do towarzystwa.
Łatwiej jest pomóc, jeśli osoba chce podjąć taką terapię, prawda? Jeżeli chce. No bo mówię, nic nie możemy zrobić na siłę. Spożywanie alkoholu nie jest zabronione, jest zabronione w miejscach publicznych.
Pracowałem, ale tak, miałem jedno ścięgno zerwane, drugie mam zerwane i teraz 23 września Idę znowu na zabieg.
Będąc alkoholikiem nie trzeba być nawet ubezpieczonym, żeby skorzystać z poradni odwykowej. To jest jakiś straszny kit, który wciskają alkoholicy, że on nie pójdzie do poradni odwykowej, nie pójdzie do terapeuty, nie pójdzie do lekarza, bo on jest nieubezpieczony, nie? Bo nigdzie nie pracuje, bo go wywalili i tak dalej. I ten. Nie, nie trzeba. To jest akurat jedyna forma leczenia tutaj naszego państwowego, gdzie mówią, dobrze, że jesteś, fajnie, że przyszedłeś, siadaj, nie? I tutaj nie musisz mieć żadnych tam kwitów, papierów.
Jeżeli sąd wyda postanowienie o doprowadzeniu przez policję takiej osoby uzależnionej do szpitala, do oddziału szpitalnego odwykowego, jeżeli ta osoba nie wyrazi zgody, wówczas nie jest przyjmowana na oddział, bo to postanowienie nie jest wyrokiem.
Trzeźwość, no to jest to, że wchodzimy i normalnie żyjemy, nie? Że tak jak każdy człowiek podejmujemy zadania, mamy rodziny, rozwijamy się, awansujemy, pełnimy role społeczne, prawda? I to się robi czymś naturalnym. I w którymś momencie o piciu zapominamy, nie? No, ja wiem, że był taki moment, że jak nie piłem jakiś czas, to chodziłem i patrzyłem po półkach w sklepie monopolowym, ile to kosztuje, nie? A w tej chwili ja nie wiem, jakie wódki <laughs> nawet są, bo mnie to nie interesuje po prostu. No. No.